Siemanko kochani, w końcu przyszła ta pora. Będziemy wymieniać piec. Mimo że mamy zimę, no ale będziemy działać. Tu już Sylwia przygotowuje dla mnie dostęp. Uśmiechnij się. Uśmiechnij się. Patrz, jak dla baby zimno. Pokaż ryjka.
Jakiego ryjka?
<laughs> Ryjka. Zaraz wam pokażę, ile mam na podwórku za oknem. Za oknem mamy piękną zimę.
O, piękna zima poleciała.
Tak jak niedawno widzieliście, pokazywałem. Tutaj mamy teraz czternaście stopni aktualne. A z samego rana było e, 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 żeby was nie skłamać, dwadzieścia dwa chyba? Ogólnie najzimniej to było, bo dzisiaj mamy środę. W poniedziałek. W poniedziałek z samego rana było dwadzieścia osiem, a u nas na wiosce łapali temperaturę nawet po trzydzieści dwa. Także nie mamy co narzekać.
We wiosce.
Tutaj mamy korytarz. Tutaj mamy nasz piec. Tak jak mówiłem. Tutaj ten nowy boiler z podwójną wężownicą.
Patrz.
No. Także zaraz tu będę też spuszczał wodę, bo tu będzie najniższy punkt. No i będę zabierał się za rozbieranie pieca. No i ile będę mógł, tyle będę nagrywał, wam pokazywał. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się to zrobić bez problemu, na spokojnie, bo czas nas nie goni. Także działamy, co nie?
Nie, nie goni.
Co nie?
Nie goni, na pewno.
No, nie goni.
Na pewno.
Także zabieramy się do roboty.
Żywiny.
No i zaraz zaczynamy. Tu oczywiście w piecu nam się pali, chyba że Sylwia ściemnia. Zaraz zobaczymy, jak pali. O, nasza pompa ciepła. Drzewko. Wungiel. E, orzech, nie groszek. No i mamy. Tu oczywiście powinny być drzwiczki, ale mi się urwały na rogu. Także trzeba będzie zrobić.
A my bierzemy się za demolkę. Dobra. Zaczynamy. A, zaraz pół ściany wyrwę, znając życie. Dobra, miałem trochę inaczej zrobić. Myślałem, że to ładnie wyjdzie, że wam to pokażę, jak odpada. Ale dobra, będziemy nagrywać kawałkami, bo no nie dam rady inaczej. Zaraz wam pokażę, jak to wychodzi. Początek oczywiście bardzo łatwy. Tutaj będę oczywiście młotek, przecinak, ale jak obstawiam, o, tu już chodzi, także to wyjdzie bardzo łatwo, aby tylko... A, bo tu mamy gwoździa, to tam pewnie też gwóźdź. To chyba po prostu zacznę najpierw to odbierać i roz... odbierać, rozbierać i będę wam to po kawałku pokazywał. Pierwsze kafle poszły. Tutaj proszę bardzo, profesjonalnie robione, tak, łapane drucikami. Wszędzie glina. Tu już mamy do komina, tak. Tu pierwsze kafle, pełniutkie. Także ktoś nie żałował. Zrobiony profesjonalnie. O, Sylwia oczywiście już fotka gdzieś na swoją grupę, że piec wymieniamy, znaczy rozbieramy. Bałaganu chyba dużo nie będzie, no bo jak to glina się za bardzo nie kurzy. Wiadomo, glina, to wszystko na taczkę i na kubkę wywieziemy, potem zutylizujemy. A kafle na razie nie będę nawet tego wybierał. Ładnie ułożę i potem albo na jakiejś platformie po prostu wystawię, oddam, jak to się mówi, za czekoladę, albo nie, oddam za kawę, bo ja kawę piję, także będzie o, tam do automatu. No bo sprzedawać ich nie będę. No, mnie tam parę groszy nie zbawi, może komuś się przydadzą, będzie brakować albo coś. Niech się komuś przydadzą. Dobra, także nie będę przedłużał.
Nawet wyniosą.
Lecimy dalej. O, kot miał oczy. Lecimy dalej i będę po kawałeczku wam to nagrywał.
Powolutku idzie. Mamy cegły szamotowe. Tutaj odzyskuję kafle. A tak dla ciekawości i kto chciałby się dowiedzieć, zasada działania pieca tutaj kaflowego. Bo ten murek, jak pewnie sporo osób wie, jest ogrzewany. Także ogień z paleniska leci tu, leci tędy, oj, tędy, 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 tu, tu ogrzewa. O, proszę bardzo, o, widzicie? I dopiero leci do komina. Jak w piecu wygasało, szczelnie się zamykało. O, tak. Mamy zamknięty. Można powiedzieć na wpół otwarty i otwarty. Tak się w piecu paliło. Tutaj ta cała ściana się nagrzewała. Jak w piecu już zostało, został żar, to można było przymknąć do połowy, żeby już tak ciepło nie uciekało. Jak już w piecu całkiem w sumie wygasło, szczelnie się zamykało i jak był dobrze rozgrzany, to trzymał do samego rana. Co nie? Fajnie, bo tu można było sobie rękawiczki suszyć, albo buty. Kot mógł spać. Tak? Tak. Także na takiej zasadzie tu działało. Tutaj jeszcze dla ciekawości są drzwiczki. Dobra, teraz nie otworzę, później.
Nie, to o.
Tak? To jest tak zwana e, duchówka. Coś takiego.
No piec trzeba.
No, nie powiem wam na razie, co to jest. Tak to wyglądało w środku.
Do pieczenia.
Do pieczenia, tak, ale nie dokładnie, całkiem do pieczenia. Zaraz wam pokażę, o, przyświecę. O. Tak wyglądało w środku, tylko tu oczywiście już było x czasu nieużywane. Dodam, że od tam, o gdzie świecę, tam na samym końcu jest do góry do komina wlot. I możecie w komentarzach pisać, do czego kiedyś ta duchówka służyła. No. A my lecimy dalej, Sylwia nosi i działamy.
No tak.
Działamy. Działamy. No, tutaj jak mówiłem, jest ten wlot. Tu wlatuje, tylko że tu mi spadło. Patrzcie, ile jest sadzy. Tędy, tędy. Tędy szło. O, tu szło, tędy. Jak rura obkopcona. Tu, tu i do komina. Tak to wygląda. Dokopaliśmy się do wężownicy. Literka U. Tak, tu była grzana woda. Tu mamy powrót zimnej. Tu, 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 tu i tu. Tu się grzało sobie. I tędy leciała ciepła. Wcześniej oczywiście tej pompki nie było, ale to chyba na pierwszym odcinku, jak pokazywałem, to widzieliście bez tej rurki, jak na korytarz idzie ogrzewanie. No i oczywiście bez pompki, bez tego, tylko wcześniej było tak. Grzało się tu, tędy szła ciepła woda grawitacyjnie, tędy sobie szła, szła tu, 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 wpadała do łazienki, szła tędy i do bojlera. A tu był grzejnik, tak? I to wszystko było grawitacyjnie. No a my wstawiliśmy pompkę. No i tam w pokoju grzejnik, jak pokazałem. No i tu, i tak to działało. No szału nie było, wiadomo, bo to mała wężownica, małe palenisko. Ale nie było co narzekać. Wykąpać się można było, tak? Tyłek można było umyć, woda była gorąca. No. Tutaj mamy, tak jak mówiłem, od tej duchówki, jak to pamiętam dobrze się nazywało. Tu wychodziło i tam wlatywało. I tam był, jakby powiedzieć, trzeci szyb. Od kuchni, a, wentylacja. No i tutaj od duchówki, a tam na dole, tak będę pokazywał piwnicę, była, już podpowiem, wędzarnia. I leciało w górę. A tutaj ta duchówka. No. Robota powolutku idzie. Lecimy dalej, także dzisiaj to rozbierzemy, wyczyścimy. I jutro dalsza część zabawy.
Po gumak idziesz? A tu mamy aktualny stan naszej roboty. Tu mamy parę cegiełek. Wziąłem, odstawiłem zlew. No bo tak czy siak jednak tutaj do tego rogu trzeba się będzie dobrać. I też tu troszkę go poprawić. No i będzie łatwiej z piecem, tak? Bo tutaj na pewno, jak widzicie, tą rurkę pójdzie tu, tu. Tu też będzie przeróbka ciepłej wody, bo prawdopodobnie pójdzie tu.
Nie rób tak.
Nie rób tak. I tam piwnicą. Tutaj prawdopodobnie też będziemy przerabiać. Pójdzie tak jakoś tak, ale to jeszcze zobaczymy. No. Na chwilę obecną jesteśmy na tym etapie. No już to pewnie któryś raz powtarzam. Zaraz pewnie będziemy tutaj i tutaj odcinać wężownicę.
Nie trzecie.
I nie wiem, czy po prostu na chwilę obecną nie wywiercę tutaj dziurki i wbiję jakiegoś pręta, żeby to wszystko wisiało.
No na pewno.
No.
To się chyba spierniczy.
No ale już coraz mniej. Aby to wybrać, tu górę, bo tutaj mamy duchówkę, także tam jest wolna przestrzeń.
Dziurka.
No, jakoś to idzie. Dobra. Lecimy dalej. Co tam widzisz? Co?
To czekaj, tu było, tu.
No. Było, było. Dobra, działamy. Jest i ona.
Co?
Co?
No.
Powoli kończymy tą nierówną walkę. Wężownica odcięta. Pyk. Pyk. Rura zabezpieczona. Także wisi. Już tam niedużo zostało. Jeszcze prawdopodobnie rozebrać tylko tą warstwę, bo tu pewnie będzie beton. Trochę cegieł z odzysku zawsze się przydadzą.
No i kończymy, kończymy powoli. Tak? Masz dosyć?
Już szybko.
Tak. Pora na obiad. Późny. Którą my tu mamy? O, po piętnastej.
No, to nie jest tak źle.
Leci, leci. No nie, ale jeszcze potem obrządki wieczorem. No. Także kończymy i będziemy tak odpoczywać. Jeszcze sprzątnąć tutaj z grubsza. Na jutro.
Ogarnij.
Tak. No to lecimy.
Ja tu...
No i kochani, tyle po piecu. Tu wiadereczko zostało. Zadowolona?
No.
Chyba zmęczona.
Już nie mam siły.
Nie masz siły, tak?
Dziś, dzisiaj już nie mam naprawdę.
Jeszcze z, jeszcze z grubsza tu musimy teraz posprzątać dzisiaj.
Nie no, to to tak, na to to mam siłę.
Tak, tak. Chociaż podłogę raz przemyć. Tutaj z grubsza też ogarnąć ten kurz.
W sobotę będzie wielkie sprzątanie.
No, teoretycznie w sobotę, no bo teraz tak, tutaj to ogarnąć, zrobić, wstawić piec. No i potem co, tutaj tak jak wcześniej wspominałem, boiler, rurki, to jeszcze roboty sporo. Ale to teoretycznie dwa dni będzie po robocie. No a potem dwa, trzy dni sprzątania. Bo to wiadomo, kurz i takie tam inne sprawy. Jak to przy remontach. Także tu już Sylwia będzie działać. No, także chyba na dzisiaj koniec. Wstawię ten materiał. No a kolejny materiał już jak pewnie będzie piec, jak tu będziemy już coś dalej działać. Bo miałem wstawić materiał z piwnicy, jak wygląda. No ale tu się inna robota trafiła. Także tam to przesuwamy na inny czas. Piwnica, strych, bo tam pisaliście, że chcecie zobaczyć. Ale to będzie kiedy indziej. Na razie tu działamy.
Nagraj siebie, jaki jesteś brudny.
Co, siebie nagrać?
A nie tylko na mnie.
To nagraj, zaraz zobaczymy. No, obracaj, obracaj. Co, upaciany jestem? Pewnie brwi, bo czuję, że brwi mam upierdzielone. Tak? A twarz?
No. No, czarna.
Też, o, o, proszę bardzo. W rękawiczkach. Widać, jak pracuję, co nie? No, także kończymy. Mam nadzieję, że ten krótko, długi materiał z mego gadania Wam się podobał. Postarałem się nagrać ile mogłem, etapy, rozbieranie, jak to wygląda. No, także wieczorkiem jeszcze się wykąpać. W dwadzieścia jeden w drugim domku. No i potem do pokoju odpoczywać, wyspać się i jutro działać. Także Sylwia, żegnamy się, pomachaj do widzów.
Jo, aloha.
Amela, zobacz rękawiczkę.
Amela. <laughs> Amela w szkole. Także
Na filmie zobaczę.
jak będzie oglądać dobrze. To co? Widzimy się na dniach w kolejnych materiałach. Obstawiam, że na pewno będą Z dwa. Z dwa. Tak. No to na razie, trzymajcie się. Hejka.